W luksusowej rezydencji Leonarda Navarro, milionera, którego imperium finansowe rozciągało się na trzy kontynenty, panował pozorny spokój. Pozorny, bo jego serce było puste, a dom, choć ogromny, od dłuższego czasu tętnił ciszą naznaczoną cieniem. Leonardo był mistrzem w zdobywaniu fortuny, ale stracił kompas w życiu osobistym po tragicznej śmierci żony 5 lat wcześniej. Jej odejście pozostawiło po sobie nie tylko ból, ale i dwójkę bezbronnych, czteroletnich bliźniąt, Sofię i Matiasa, którzy urodzili się niewidomi. Ich świat był ciemnością, a świat Leonarda pracą. Zatrudniał najlepszych lekarzy, specjalistów, opiekunów, nie szczędząc na to ani grosza. Ale sam odsuwał się coraz bardziej, zanurzony w liczbach i transakcjach. Uważał, że zapewnia im wszystko, czego potrzebują: najlepszą opiekę, edukację, komfort. Brakowało mu jednak odwagi, by stawić czoła ich ślepocie, która przypominała mu o jego własnej bezradności i stracie. Każde wspomnienie o żonie, każdy niewypowiedziany lęk o przyszłość dzieci spychał głęboko w podświadomość, zamykając się za murami obojętności. Bliźnięta, choć otoczone luksusem, wychowywały się w emocjonalnej próżni, ich niewidzące oczy utkwione w niczym, ich małe serca łaknęły czegoś więcej niż tylko materialnego zabezpieczenia. Poprzednia niania, pani Elaine, odeszła niespodziewanie, nie wytrzymując presji bycia pośredniczką między dystansującym się ojcem a jego wymagającymi, choć kochającymi, dziećmi. Jej nagłe odejście zmusiło Leonarda do szybkiego znalezienia zastępstwa. To wtedy pojawiła się Daniela Reyes. Leonardo przeprowadził rozmowę kwalifikacyjną z Danielą w swoim zimnym, minimalistycznym biurze w centrum miasta. Nie zależało mu na szczegółach, tylko na referencjach i doświadczeniu. Jej CV było imponujące, ale coś w jej spojrzeniu, głębokim i przenikliwym, wykraczało poza standardową dokumentację. Miał wrażenie, że ona widziała go, naprawdę widziała, poza fasadą sukcesu. Ma pani doświadczenie z dziećmi ze specjalnymi potrzebami? Zapytał ośle, nie podnosząc wzroku z nad jej teczki. Daniela odpowiedziała spokojnie, jej głos był melodyjny i pewny: tak, pracowałam w ośrodku dla dzieci z dyswzroku przez 3 lata. Wiem, jak ważne jest podejście holistyczne, nie tylko fizyczne, ale i emocjonalne. Leonardo tylko skinął głową. Oczekuję profesjonalizmu i dyskrecji. Moje dzieci, Sofia i Matias, są niewidomi od urodzenia. Niestety, lekarze orzekli, że nie ma nadziei. Pani zadaniem będzie zapewnienie im bezpieczeństwa i komfortu, a także wspieranie ich rozwoju w ramach ich możliwości. Rozumiem, panie Navarro, powiedziała Daniela, a w jej głosie Leonarda uderzyła nuta głębszego zrozumienia, niż się spodziewał. Ale czy mogę zapytać, co znaczy w ramach ich możliwości? Podniósł na nią wzrok, zdziwiony tym pytaniem. Oznacza to, że akceptujemy ich stan i pracujemy nad tym, aby ich życie było jak najbardziej normalne, pomimo ograniczeń. Daniela lekko się uśmiechnęła, ale nie było w tym uśmiechu nic kpiącego, raczej subtelna sugestia.
Zawsze istnieje możliwość, panie Navarro. Nadzieja to coś, czego nigdy nie powinno się dzieciom zabierać. Niezależnie od diagnozy. Ta odpowiedź, daleka od standardowych zapewnień o lojalności i skrupulatności, zaskoczyła Leonarda. Przez chwilę zastanowił się, czy nie jest zbyt emocjonalna, zbyt idealistyczna. Ale potrzebował niani natychmiast. Dobrze. Zostaje pani przyjęta. Zaczyna pani od poniedziałku. Moja asystentka przekaże pani wszystkie szczegóły. W poniedziałek rano Daniela przekroczyła próg rezydencji, olśniona jej rozmiarem, ale jednocześnie przytłoczona ciszą. Wszędzie było czysto, sterylnie, ale brakowało ciepła, śmiechu, gwaru, który powinien towarzyszyć dzieciom. Sofia i Matias siedzieli na dywanie w ogromnym salonie zabaw, każdy z nich miał w ręku pluszowego misia. Ich małe rączki błądziły po futrze, a niewidzące oczy wydawały się patrzeć gdzieś w dal, w swój własny, niewidzialny świat. Sofia, Matias, to jest Daniela, wasza nowa niania, przedstawiła ich szefowa służby, starsza, surowa kobieta o imieniu Carmen, która nadzorowała cały personel domowy. Dzieci skinęły głowami, ale nie odezwały się. Daniela uklękła na ich poziomie. Cześć, dzieciaki. Jestem Daniela. Cieszę się, że mogę was poznać. Jej głos był łagodny, pełen prawdziwej czułości. Sofia, zawsze bardziej nieśmiała, przytuliła misia mocniej. Matias, bardziej otwarty, uniósł głowę w kierunku głosu Danieli. Jesteś nowa? Zapytał cicho. Tak, jestem nowa. I jestem tu, żeby się z wami bawić, czytać wam książki i pomagać wam odkrywać świat, powiedziała Daniela, podając im delikatnie swoje dłonie. Najpierw Sofii, potem Matiasowi. Ich małe palce dotknęły jej skóry, badając jej ciepło i miękkość. To był ich sposób na widzenie. Pierwsze dni Danieli w domu były pełne obserwacji. Zauważyła, że dzieci były opiekowane wzorowo pod względem fizycznym, miały najlepsze jedzenie, ubrania, zabawki. Ale ich świat był hermetycznie zamknięty. Nie wychodziły poza dom i ogród, rzadko miały kontakt z innymi dziećmi. Leonardo, choć płacił fortunę, poświęcał im zaledwie kilka minut dziennie, krótka wizyta przed pójściem do pracy i przed snem. Jego rozmowy z nimi były zdawkowe, bardziej formalne niż serdeczne. Pewnego popołudnia, gdy dzieci spały, Daniela poszła do biblioteki Leonarda. Poprosiła Carmen o dostęp do dokumentacji medycznej bliźniąt. Ku jej zaskoczeniu, Carmen nie protestowała, ale spojrzała na nią z dziwnym, niemal zrezygnowanym wyrazem twarzy. Wszystkie te papiery nic nie dały, powiedziała Carmen, potrząsając głową. Pan Navarro wydał miliony, szukał najlepszych lekarzy na świecie. Oni wszyscy powiedzieli to samo. Że to nieodwracalne. Że ich nerwy wzrokowe są uszkodzone w sposób, którego nie da się naprawić. To dziedziczne, po matce.
Jej rodzina też miała podobne przypadki. Daniela czytała opasłe tomy dokumentów. Raporty od renomowanych specjalistów z Europy, Ameryki. Wszystkie diagnozy brzmiały podobnie: nerw wzrokowy silnie uszkodzony, atrofia, brak rokowań na poprawę wzroku. Ale Daniela, z jej doświadczeniem w pracy z dziećmi niewidomymi, wiedziała, że diagnoza to nie zawsze wyrok ostateczny. Czasami technologia idzie do przodu, czasami pojawiają się nowe metody, a czasami, czasami to nie tylko kwestia fizjologii. Głębiej w dokumentach znalazła wzmiankę o wczesnej diagnozie, która sugerowała rzadką formę zaćmy wrodzonej, która nie zawsze jest łatwo wykrywalna, zwłaszcza u niemowląt. Była to tylko jedna z wielu możliwości, szybko odrzucona przez późniejszych specjalistów. Jednak Daniela zapamiętała to. Pomyślała o tym, jak delikatnie dzieci reagowały na silne światło, odwracając się, ale jednocześnie zdradzając subtelne oznaki wrażliwości. Tego samego wieczoru, kiedy Leonardo wrócił do domu, Daniela czekała na niego w salonie. Panie Navarro, zaczęła ostrożnie. Czy moglibyśmy porozmawiać o dzieciach? Leonardo, zmęczony po całym dniu pracy, westchnął. Coś się stało? Czy Sofia i Matias są w porządku? W jego głosie było bardziej zaniepokojenie przerwaniem jego rutyny niż prawdziwa troska. Są w porządku. Ale analizowałam ich dokumentację medyczną. I zastanawiam się, czy wzięto pod uwagę wszystkie możliwości. Danielo, spędziłem 5 lat i fortunę na konsultacjach z najlepszymi na świecie. Wiem, co mówią lekarze. Nie ma nadziei, przerwał jej ostro, jego ton wyrażał irytację. To zamknięty rozdział. Ale jest wzmianka o wrodzonej zaćmie, nalegała Daniela, jej głos był spokojny, ale stanowczy. Bardzo rzadki typ, który mógł zostać pominięty lub źle zdiagnozowany. I widzę, jak dzieci reagują na światło. Jest w nich coś, co sugeruje, że to nie jest całkowita ciemność. Leonardo wstał i podszedł do okna. Nie chcę dawać sobie ani im fałszywej nadziei, Danielo. Przeszedłem przez to. To wykańczające. I tak mają dość trudne życie. Panie Navarro, życie bez nadziei jest trudniejsze niż życie z nadzieją, nawet jeśli jest ona mała, powiedziała Daniela. Jej głos nabrał mocy. Mają prawo do każdej szansy. Nawet najmniejszej. I ja wierzę, że jest coś, co można zrobić. Jej determinacja zaskoczyła go. Przez chwilę stał w milczeniu, patrząc w ciemność za oknem. Po raz pierwszy od lat poczuł ukłucie wyrzutu sumienia. Czy poddał się zbyt szybko?
Czy jego ból po stracie żony zaślepił go na cierpienie dzieci? Co by pani proponowała? Zapytał w końcu, jego głos był cichszy, pozbawiony arogancji. Znalazłam artykuł o klinice w Szwajcarii, która specjalizuje się w rzadkich przypadkach zaćmy wrodzonej, w tym tej konkretnej, o której mówię. Wykonują innowacyjne zabiegi, które dały nadzieję dzieciom, którym inni odmówili. Leonardo wahał się. Szwajcaria. Kolejna podróż, kolejne konsultacje, kolejne wydatki. I co najważniejsze, kolejna możliwość porażki, która mogłaby zdruzgotać jego już i tak kruchą psychikę. Ale spojrzał na Danielę, w jej oczy pełne determinacji i wiary. Poczuł, że ta kobieta nie tylko opiekuje się jego dziećmi, ale staje w ich obronie, walcząc o coś, czego on sam nie był w stanie im dać. Dobrze, powiedział w końcu, wypowiadając to słowo, które odmieniło ich życie. Proszę umówić konsultację. Natychmiast. W następnych tygodniach Daniela zintensyfikowała swoją pracę z Sofią i Matiasem. Ich związek pogłębiał się z każdym dniem. Spędzała z nimi godziny, grając w gry sensoryczne, które angażowały ich słuch, dotyk i węch. Czytała im książki, opisując żywo obrazy, których nie mogli zobaczyć. Pozwalała im dotykać różnych tekstur, od jedwabiu po szorstki papier ścierny. Zaczęła zabierać ich na spacery do ogrodu, opisując każdy kwiat, każdy liść, każdy kamień. Dzieci, początkowo zamknięte w sobie, powoli otwierały się, ich uśmiechy stawały się częstsze, a głosy głośniejsze. Danielo, jak wygląda słońce? Zapytała Sofia pewnego popołudnia, dotykając jej twarzy. Słońce jest jak ogromny, ciepły uścisk. I jest koloru złota, jak miodu, który czasem jemy na śniadanie, odpowiedziała Daniela, ściskając jej małą rączkę. A co czujesz, kiedy słońce świeci na twojej skórze? Ciepło, odparł Matias. I trochę swędzi. To dlatego, że jego promienie są tak silne. Ale ono daje nam energię i sprawia, że kwiaty rosną, wyjaśniła Daniela, prowadząc ich do krzewu róż. Dotknijcie płatków. Są delikatne i aksamitne. I pachną słodko, prawda? Dzieci pochyliły się, wąchając róże, ich małe palce delikatnie głaskały płatki. Po raz pierwszy w życiu ich świat, choć nadal ciemny, zaczął nabierać barw, kształtów i zapachów dzięki Danieli. Leonardo, choć nadal pochłonięty pracą, zaczął zauważać subtelne zmiany. Dzieci były bardziej radosne, mniej wycofane. Niekiedy, gdy wchodził do domu, słyszał ich śmiech, a nie tylko cichy szmer.
Właśnie dlatego zgodził się na podróż do Szwajcarii, choć wciąż z nutką sceptycyzmu i lęku przed rozczarowaniem. W klinice w Szwajcarii, słynącej z innowacyjnych metod leczenia rzadkich schorzeń wzroku, przyjęto ich z ostrożnym optymizmem. Dr Schmidt, starszy, doświadczony chirurg z łagodnym spojrzeniem, zbadał dzieci. Przeanalizował ich historię choroby, wysłuchał Danieli, która z pasją opisywała swoje obserwacje i to, jak dzieci reagowały na światło. Po kilku dniach wyczerpujących badań, dr Schmidt zaprosił Leonarda i Danielę do swojego biura. Panie Navarro, pani Reyes, zaczął. Mamy dobre wieści. I te mniej dobre. Potwierdziła się diagnoza, którą pani Reyes słusznie zauważyła w początkowych raportach. To bardzo rzadka forma wrodzonej zaćmy, która nie jest typowa i była przez to trudna do zdiagnozowania u tak małych dzieci. Leonardo zamarł. Zaćma? Nieodwracalne uszkodzenie? A może? Co to znaczy, doktorze? Zapytał, jego głos drżał. To znaczy, że w przeciwieństwie do diagnozowanych wcześniej, rozległych uszkodzeń nerwów wzrokowych, w ich przypadku przeszkoda jest inna. Zaćma ta sprawiła, że soczewki ich oczu są nieprzejrzyste, blokując światło. Nerwy wzrokowe, choć nie były stymulowane, nie są całkowicie uszkodzone. To daje nam szansę. Nadzieja. Słowo, które Leonardo tak długo odpychał, teraz zabrzmiało w jego uszach jak najpiękniejsza muzyka. Ale doktor Schmidt kontynuował z powagą, operacja jest ryzykowna. Jest delikatna, wymaga precyzji i w obu przypadkach, ponieważ dzieci nie miały stymulacji wzrokowej od urodzenia, mózg będzie musiał nauczyć się interpretować obrazy. To długa i wyczerpująca rehabilitacja. Nie ma stuprocentowej gwarancji. Mogą widzieć niewyraźnie albo w ogóle. Ale jest szansa. Jest światełko w tunelu. Daniela uścisnęła dłoń Leonarda. Jej oczy błyszczały łzami. Panie Navarro, to jest ta szansa, wyszeptała. Leonardo poczuł, jak spływa z niego ciężar, który nosił latami. Zróbmy to, powiedział, a jego głos był stanowczy. Zróbmy wszystko, co w naszej mocy. Wróćmy do domu, gdzie bliźnięta czekają na operację. Napięcie narastało. Daniela spędzała z dziećmi każdą wolną chwilę, przygotowując je mentalnie na to, co miało nadejść. Opowiadała im o tym, jak wygląda świat, o kolorach, o twarzach ludzi. Czy zobaczę twoją twarz, Danielo? Zapytał Matias pewnego dnia, a jego mała rączka dotknęła jej policzka. Tak, kochanie. I zobaczysz twarz taty i jak wygląda słońce i kwiaty w ogrodzie, odpowiedziała Daniela, łamiącym się głosem. Leonardo, widząc zaangażowanie Danieli i rosnącą nadzieję w oczach dzieci, zaczął inaczej patrzeć na życie. Jego wewnętrzne mury zaczęły kruszyć się.
Zrozumiał, że przez lata uciekał od bólu, a w rezultacie uciekał od miłości. Wizja dzieci widzących po raz pierwszy jego twarz, jego miłość do nich, stała się jego nowym, najważniejszym celem. Nadszedł dzień operacji. Leonardo i Daniela towarzyszyli bliźniętom do szpitala. Atmosfera była gęsta od lęku i nadziei. Leonardo trzymał Sofię za rękę, a Daniela Matiasa, gdy jechali windą na salę operacyjną. Tato, boję się, szepnęła Sofia, jej małe palce ściskały jego dłoń. Leonardo pochylił się i pocałował ją w czoło. Wiem, kochanie. Ale jestem tutaj. I Daniela jest tutaj. Będzie dobrze. Za chwilę będziecie spać, a kiedy się obudzicie, może zobaczycie świat po raz pierwszy. Operacja trwała wiele godzin. Leonardo i Daniela czekali w poczekalni, każde z nich pogrążone w swoich myślach, trzymając się za ręce w niemym wsparciu. Cisza była przerywana tylko cichymi modlitwami Danieli i nerwowymi westchnieniami Leonarda. Czuł, jak jego serce wali w piersi. Było to inne uczucie niż stres związany z biznesem. To był strach o coś, co było mu naprawdę drogie, o coś, czego wartość dopiero zaczynał doceniać. Nagle drzwi sali operacyjnej otworzyły się. Doktor Schmidt wyszedł, jego twarz była zmęczona, ale na jego ustach pojawił się delikatny uśmiech. Operacja przebiegła pomyślnie. Zaćma została usunięta u obojga dzieci. Teraz musimy poczekać na wyniki. Reszta zależy od nich i od rehabilitacji. Ulga, która zalała Leonarda, była niemal fizyczna. Opadł na krzesło, czując, jak jego ramiona się rozluźniają. Daniela płakała cicho ze szczęścia, uśmiechając się przez łzy. Następne dni były pełne napięcia. Oczy bliźniąt były zakryte opatrunkami. Daniela i Leonardo na zmianę siedzieli przy ich łóżkach, czytając, opowiadając historię, czekając na najważniejszy moment. W końcu nadszedł dzień, w którym miały zdjąć opatrunki. W sali byli tylko Leonardo, Daniela i doktor Schmidt. Słońce wpadało przez okno, oświetlając pokój. Sofia, Matias, powiedział doktor Schmidt łagodnie. Za chwilę zdejmiemy wasze opatrunki. Może być trochę jasno. Ale postarajcie się otworzyć oczy. I powiedzcie nam, co widzicie. Daniela trzymała Sofię za rękę, a Leonardo Matiasa. Ich serca biły jak oszalałe. Doktor Schmidt delikatnie usunął pierwszy opatrunek z oka Sofii. Dziewczynka za jej małe powieki drżały. Potem Matias. Przez chwilę panowała absolutna cisza. Dzieci mrugały, ich głowy lekko się kręciły, próbując ogarnąć światło, które nagle wlało się w ich oczy. Widzę, widzę światło. Sofia wyszeptała, jej głos był cienki i zdziwiony.
I kolory. Dodał Matias, wskazując na jasną plamę słońca na ścianie. Czerwone. I niebieskie. Leonardo padł na kolana, jego głos z trudem wydobywał się z gardła. Dzieciaki, łzy płynęły mu po policzkach. Patrzył na ich twarze, ich oczy, które po raz pierwszy widziały świat. Czuł przypływ bezgranicznej miłości i wdzięczności. Sofia i Matias, wciąż oszołomieni, powoli przekierowały swoje spojrzenia na Leonarda. Ich małe oczy, choć jeszcze trochę rozbiegane, skupiły się na jego twarzy. Tato, szepnęła Sofia, jej mała rączka uniosła się i dotknęła jego policzka, a potem sunęła się na jego brodę. Jesteś wysoki. I masz taki inny kolor włosów, niż myślałam. Uśmiechnęła się. Matias podniósł wzrok na Danielę. Danielo, jesteś taka ładna. Masz zielone oczy, tak jak mówiłaś. Daniela płakała, jej serce wypełniało się radością. Tak, kochanie. Mam zielone oczy. A wy macie najpiękniejsze oczy na świecie. To był moment prawdy, katharsis. Leonardo poczuł, jak lata obojętności i strachu topnieją w promieniach słońca, które teraz oświetlało ich świat. Uświadomił sobie, że prawdziwe bogactwo nie tkwi w milionach na koncie, ale w miłości, która zdołała wyrwać jego dzieci z ciemności. Daniela, ta niepozorna niania, pokazała mu drogę do odkupienia, do roli ojca, którą porzucił. Kolejne miesiące były pełne wyzwań i cudów. Sofia i Matias przechodzili intensywną rehabilitację, ucząc się interpretować świat, który nagle stał się widzialny. Każdego dnia odkrywali coś nowego, kolory, kształty, twarze ludzi, piękno natury. Leonardo, teraz w pełni zaangażowany, spędzał z nimi każdą wolną chwilę. Zabierał ich na spacery, opisując widoki, które przez lata ignorował. Pokazywał im zdjęcia zmarłej matki, opowiadał o niej, dzieląc się z nimi jej wspomnieniami. Bliźnięta z każdym dniem nabierały pewności siebie. Ich śmiech rozbrzmiewał w rezydencji, wypełniając ją ciepłem i radością. Leonardo nie był już zimnym, zdystansowanym milionerem. Był ojcem. Oddanym, kochającym, obecnym. Daniela pozostała u nich. Jej rola wykraczała daleko poza bycie nianią. Stała się częścią rodziny. Była przyjaciółką, powierniczką, a dla dzieci drugim, równie ważnym rodzicem. Leonardo zauważył, jak wiele czasu spędza z nią na rozmowach o dzieciach, o przyszłości, o ich wzajemnych nadziejach. Zaczęły pojawiać się głębsze uczucia, które nie miały nic wspólnego z umową o pracę. Czuł do niej nie tylko wdzięczność, ale i podziw i coraz silniejsze przywiązanie. Pewnego wieczoru, gdy dzieci już spały, Leonardo i Daniela siedzieli w salonie. Milczeli, wsłuchując się w spokój domu. Danielo, zaczął Leonardo, odwracając się do niej. Nie wiem, jak ci dziękować. Zmieniłaś wszystko.
Sprowadziłaś światło do ich życia i do mojego. Daniela uśmiechnęła się. Panie Navarro, zawsze była w nich iskra. Ja tylko pomogłam ją rozpalić. I pan też się zmienił. Stał się pan ojcem, którego potrzebują. Stałem się ojcem, bo ty mi w tym pomogłaś, powiedział, jego głos był pełen szczerego uczucia. Nigdy nie wierzyłem, że miłość może wrócić do tego domu. Ale ty ją przyniosłaś. Zrobił pauzę, zastanawiając się, czy powinien to powiedzieć. Ale musiał. Danielo, proszę, zostań z nami. Nie jako niania, ale jako część naszej rodziny. Nie wiem, jak nazwać to, co do ciebie czuję, ale wiem, że nie chcę żyć bez ciebie ani ty bez ciebie. Daniela poczuła, jak jej serce wzbiera. Od początku czuła, że ma do spełnienia misję w tym domu, ale nie spodziewała się, że znajdzie tu coś więcej. Spojrzała w jego oczy, w których nie było już chłodu ani dystansu, tylko ciepło i nadzieja. Leonardi, powiedziała, po raz pierwszy używając jego imienia. Nie wyobrażam sobie życia bez Sofii i Matiasa. I bez ciebie. W tym momencie ich dłonie złączyły się, a ich spojrzenia spotkały, pieczętując nową, niezwykłą historię rodziny. Minęło kilka lat. Sofia i Matias, dzięki staraniom Danieli i Leonarda, rozkwitli. Byli bystrzy, ciekawi świata i pełni radości. Ich pokoje były teraz pełne książek z obrazkami, kolorowych zabawek i własnych rysunków chaotycznych, ale pełnych dziecięcej wyobraźni. Leonardo ożenił się z Danielą, a ich związek był fundamentem szczęścia całej rodziny. Pewnego słonecznego popołudnia cała czwórka siedziała w ogrodzie. Sofia i Matias bawili się na trawie, ich wzrok podążał za latającymi motylami. Nie byli już dziećmi, które widziały tylko ciemność. Byli dziećmi, które widziały świat w pełnym jego blasku, dzięki odwadze pewnej niani i przemianie jednego milionera. Leonardo obserwował Danielę, która siedziała obok niego, uśmiechając się do bawiących się dzieci. Wiedział, że ich życie, choć z pozoru idealne, było naznaczone cierpieniem. Ale właśnie to cierpienie doprowadziło ich do miejsca, w którym byli teraz, miejsca pełnego miłości, nadziei i prawdziwego, nieoczekiwanego szczęścia. Jego imperium finansowe wciąż rosło, ale teraz miało prawdziwy cel – zapewnić jego rodzinie stabilność i bezpieczeństwo. On sam stał się innym człowiekiem, nie tylko odnoszącym sukcesy przedsiębiorcą, ale przede wszystkim kochającym mężem i ojcem, który w końcu odnalazł sens życia. A w ich domu, który kiedyś tętnił ciszą, teraz panował gwar dziecięcego śmiechu, dowód na to, że nawet w największej ciemności zawsze jest nadzieja na światło, jeśli tylko znajdzie się odważne serce, które pomoże je odnaleźć.